Mi, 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 mi. Mi, mi, lap, lap.
La, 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 la.
Teraz właśnie jedziemy drogą, która prowadzi wzdłuż południowej krawędzi kanionu Kolorado, co bardzo ładnie widać na G P S-ie. A mamy sześć punktów widokowych. Odwiedziliśmy dwa. Za chwilę będą następne. Dwa dodać cztery jest sześć. Następne cztery. Troszkę pada, ale to nie przeszkadza. Jak działa Kanion Kolorado? W sumie jak działa komunikacja w kanionie Kolorado? Cała południowa część, tak zwany South Rim, podzielony jest na kilka punktów widokowych. Możecie sobie iść na piechotkę do każdego z tych punktów, chociaż odległości są bardzo duże i nie polecam. Zdecydowanie lepiej wsiąść w samochód lub darmową komunikację autobusową i podjeżdżać od jednego punktu do drugiego i podziwiać piękno kanionu. I już jestem na tarasie widokowym. Watchtower. Przed chwilą właśnie padał deszcz, stąd te chmury i troszeczkę nie najlepsza widoczność.
Also ungefähr so, ne?
Jakby ktoś nie wiedział, to w dole rzeka o nazwie Colorado. Pod nami turyści. A tak wygląda Watchtower w całej okazałości. Czas porobić kilka zdjęć i przemieszczam się w kierunku następnych punktów widokowych. A dojeżdżamy do kolejnego punktu widokowego o świetnej nazwie Lipan Point. Lipan Point Road. Dobrze, czyli każdy z punktów wygląda tak samo. Parkingi, kosze na śmieci z zabezpieczeniem przeciwko niedźwiedziom. Czekajmy, tu jakiś i szalony kierowca, jakiś tam łoś wyjeżdżał.
I szalony, szalony kierowca. Zawsze się znajdzie.
I tutaj parkujemy. O, tam tam kanion widać daleko. Hej, kanion! cztery metry od nas. Dobra, idziemy do kanionu. Także korzystając z chwili przerwy, pokażę Wam, jak wygląda Desert View Drive, prowadząca przez całą południową część kanionu Kolorado. Tak jak wspomniałem, mamy kilka punktów widokowych, dokładnie jest to sześć punktów widokowych. Zaczynamy od Navajo Point, a nie, przepraszam, zaczynamy od Desert View Point, następnie mamy Lip-, Navajo Point, Lipan Point, Moran Point, Grand View Point, Yankee Point, Mather Point, ja, dziwna nazwa, Yavapai Point, Maricopa Point. Do tych punktów można dojechać samochodem. Raczej polecam jazdę samochodem. Każdy z nich wygląda tak jak ten tutaj. O. Parking. Tam jest pięć metrów od, od parkingu Canyon. Z wyjątkiem tutaj tych punktów przy Grand Canyon Village Center. Tam jest zdecydowanie więcej, a jak to nazwać?
A, więcej a, rozrywki. O, dobra. Tutaj zaczyna się South Kaibab Trailhead. Jeżeli ktoś schodzi do kanionu Kolorado, patrz interameryka kropka com, wyprawa w głąb kanionu Colorado. Ewentualnie można zejść szlakiem Bright Angel Trailhead. Patrz interameryka kropka com, a wyprawa w głąb kanionu Colorado, część druga. No i tyle. No to w takim razie idę do, idę do punktu widokowego. Jestem nad kanionem Kolorado. Jakby ktoś nie rozpoznawał. Tam jest rzeka Kolorado. To wszystko, co wygląda jak góry, to nie są góry, to jest kanion. Drodzy telewidzowie przy radioodbiornikach. To jest kanion. Wow! Gdybym nie rozbił swojego helikoptera wczoraj w Zion National Park, to bym sobie polatał troszeczkę. O tak. Super, pani turystka po lewej stronie robi zdjęcia profesjonalnym urządzeniem nadającym się do zdjęć. Widzicie rzekę Kolorado? Okej. Okay. Dobra, jadę do następnego punktu widokowego. Wjeżdżamy do Grand Canyon Visitor Center. Jak zwykle mnóstwo samochodów. Ale mamy jedno miejsce wolne, nawet dwa. To może tutaj się zmieścimy. Witam w Grand Canyon Village, tak zwane miasteczko nad kanionem Kolorado. Pierwsza ważna rzecz, dla tych, którzy są... To jest seler do jedzenia. Jem to takie coś, przynosi mi to dużo energii. Okay. Pierwsza rzecz. Free shuttles, czyli darmowe autobusy od rana do wieczora pozwalają na zwiedzenie prawie całego South Rim Kanionu Kolorado, a przynajmniej pozwalają na przejście do dwóch najważniejszych punktów, które prowadzą w dół kanionu Kolorado. Bright Angel Trail i South Kaibab Trail. Autobusy odjeżdżają z tamtąd. O, tam. Jak sobie popatrzycie na miejsce, o, tam jest autobus.
Tam jest, tam jest autobus, jak sobie popatrzycie na plan albo na zdjęcia satelitarne z Google, to wszystko, wszystko będziecie wiedzieć. Okej. Idziemy w stronę w takim razie e, krawędzi kanionu Kolorado. Wszystko jest bardzo fajnie, to wszystko wytłumaczone. Proszę bardzo, jeżeli chcecie zejść do w głąb kanionu Kolorado, macie tu podzielone wszystko bardzo fajnie i wytłumaczone mniej więcej, jak długo czasu to zajmuje i co potrzebujecie. dwie do czterech godzin moderate, czyli to jest pierwszy poziom, żółty. Czerwony poziom to jest cztery do sześciu godzin zejście, <laughs> sześć do dziewięciu godzin Indian Garden, Plateau Point osiem dwanaście i Overnight Only. Tak wygląda punkt widokowy Mother Point w kanionie Kolorado, zaraz przy Visitor Center. Chyba najbardziej oblegany przez ludzi, dlatego że wszyscy przy okazji kupują pamiątki Visitor Center. Niektórzy mieszkają w Grand Canyon Village. Dla niektórych jest to chyba najładniejszy punkt widokowy. Czy wiecie, że z tych wszystkich tłumów ludzi, którzy tutaj przychodzą, tylko jeden procent ludzi schodzi do rzeki Colorado, w dół kanionu? Tak jak widzieliście wcześniej, jest to dziesięciogodzinna wyprawa dla osób, które, które są w stanie to zrobić. Nie ukrywajmy. Temperatura dnie kanionu Kolorado jest dziesięć stopni Celsjusza wyższa od temperatury panującej tutaj na górze. A więc jeżeli mamy tutaj trzydzieści stopni, trzydzieści pięć, co zdarza się bardzo często w ciągu wiosny, szczególnie w ciągu lata, ponieważ jesteśmy w Arizonie, tam na dole będzie około czterdziestu pięciu stopni i zdecydowanie dla osób, które nie mają kondycji, może skończyć się to tragicznie. Co mogę powiedzieć z własnych doświadczeń? Że wychod-, schod-, wy-, przepraszam, wychodzenie jest zdecydowanie bardziej ciężkie niż schodzenie. Wymaga bardzo dużego zapasu wody, dużej ilości energii. To przejdźmy się dookoła. I popatrzcie na te tłumy turystów. A teraz chwilka spokoju.
Witam z Grand Canyon Village, tym razem z przystanku autobusowego, gdzie nauczymy się, jak kursuje komunikacja dookoła Wielkiego Kanionu Kolorado. Linie autobusowe kursują co piętnaście minut, autobusy kursują co piętnaście minut. A to jest tylko w obrębie dwóch zejść do Kanionu Kolorado. Jak pamiętacie, zejścia, główne zejścia z Canyon Village do Kanionu Kolorado to jest, a, pierwsze to jest South Kaibab Trailhead. E, tutaj kursuje różowa linia. Drugie zejście do Kanionu Kolorado to jest przez Bright Angel Trail. I tutaj kursuje niebieska linia. Proszę zobaczyć, to jest niebieska linia, to jest Loop, Grand Canyon Visitor Center, Hermit Rest Road Transfer. Tak samo jak pomarańczowa linia oraz czerwona linia. Wszystko dokładnie opisane jest w gazetce, którą dostajemy przed wjazdem do Kanionu Kolorado. Takie gazetki oraz rozkład jazdy autobusów można znaleźć również w każdym Visitor Center oraz w głównych punktach. My teraz jedziemy do miejsca zwanego South Kaibab Trail. Zejdziemy do Kanionu Kolorado, ale tylko do pierwszego punktu zwanego Ooh-Aah Point, ponieważ już jest godzina szósta, dosyć ciemno. No i nie ma za dużo czasu. A mieliśmy zejść całkowicie w dół, ale jak zwykle życie zweryfikowało nasze plany. Następnym razem. Okej, jedziemy darmowym autobusem wzdłuż krawędzi kanionu. Tak wygląda autobus. A tak wygląda widok za oknem. A może się przekręcę. Okej.
Relógio bem grande. Tem mais coisa lá.
South Kaibab Trail. Welcome to Grand Canyon, Colorado. Szlak turystyczny, na którym można spotkać muły. Gotowi? Schodzimy. <laughs> Tak zwana autostrada w dół kanionu Colorado. Na dole już ciemno. A my tylko schodzimy do punktu zwanego Ooh-Aah Point. Dwie godziny w obie strony. Mamy przepiękne słońce. Ok. I trasę na dół, która bardzo ładnie zakręca. Przepięknie, podoba mi się to słońce.
Wciąż jeszcze South Kaibab Trail. Początek trasy. Patrzcie, jak wygląda Grand Canyon. Ale to jest widok. To jest widok może, ja wiem, z jednej dziesiątej wysokości. W dole już noc. Zobaczcie, już na samym dole kanionu praktycznie jest noc. Ściany są tak wysokie, że nie przepuszczają już promieni słonecznych. Góra, ściana pionowa, górna ściana kanionu Kolorado jeszcze jest oświetlona. Na szczęście temperatura jest bardzo niska, więc można sobie spokojnie zejść z niewielkim zapasem wody. Oczywiście cały czas mówię, schodzimy do punktu, który jest zwany Ach Och, czyli to jest dwie godziny round trip, tam i z powrotem. Druga ważna informacja dla osób, które chcą schodzić w ogóle do kanionu Kolorado. Ten szlak, który schodzimy, South Kaibab, w ogóle nie ma na trasie wody. Zero wody. Bright Angel Trail, który znajduje się po zachodniej stronie South Rim, jest zaopatrzony dosyć dobrze w wodę. Także bardzo polecam i bardzo rekomenduję, aby rozpocząć wyprawę w głąb kanionu Kolorado właśnie tym szlakiem, którym ten, teraz idę. Ponieważ mamy dużo sił, mamy dużo zapasów wody, a na szlaku, tak jak wspomniałem, nie ma w ogóle wody. Wracając, Bright Angel, Bright Angel Trail, możemy uzupełniać zapasy wody, które wykorzystaliśmy w czasie drogi w dół. Okej. Dochodzimy do punktu Och, ach. Tutaj mamy punkt Och, ach point. There you go. Yeah. Szybkie zejście z góry jakieś trzydzieści minut. Och, ach point, który pokazuje zupełnie inną perspektywę na Kanion Kolorado. Zobaczcie sami. Jak się nie wypirzę. Co wy na to? Ha! Co wy na to? Tak wygląda Kanion Kolorado. Są jeszcze ładniejsze punkty, ale tak jak mówię, zobaczcie, zbliża się noc. No i niestety za późno trochę wyszedł, wyszliśmy. Uuu, a, point. <laughs> Trzeba by zrobić parę zdjęć, prawda? No bo niewiele osób widziało pewnie z tej perspektywy kanion.
Tam jest kolejny. O, widzicie te schody? Taka, tam się coś wije. Tam jest tak zwany Skeleton Point. Ostre zejście. Po, po lewej stronie
Ja, nie podchodzą dalej niż.
i po drugiej, po drugiej, po pierwszej stronie mamy taką troszeczkę góreczkę, taką skałę, a tam po prawej stronie widać delikatny Skeleton Point. To jest jedno z bardziej stromych zejść do, do kanionu. Czyli mamy kanion, w kanionie kanion. A to już może przestanę gadać. Enjoy the view. I tym sposobem udało nam się złapać jeszcze ostatni autobus do Visitor Center. Proszę bardzo, Orange Road. Hej. Ale bym się wywalił. Okay. W sumie to zapomniałbym o najważniejszym. Sklepy, sklepy, sklepy z pamiątkami. Oto jeden z nich. Co można kupić? Prawdopodobnie chińską podróbę Native, Indian Native Arts, kurtki Kolumbii z wygrawerowanym i wyszytym znaczkiem i napisem Grand Canyon. Koniki, talerzyki, pojemniczki, zdjęcia, kieliszki. No na przykład ile kosztuje? piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć kosztuje takie zdjęcie oprawione. Kieliszki z nad Grand Canyon pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Kubeczek, który wam się podoba ten? siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Co wam się jeszcze podoba tutaj? Co wam się podoba? Koszulki wam się podobają? No dobra. czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć lub dwie za dwadzieścia cztery. Magnesy, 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 magnesy. cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. A tutaj co mamy? Jakieś podróby sztuki indiańskiej, to nawet, nawet po prostu nie chcę na to patrzeć. Sklepy, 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 shopping. No, fake Dreamcatcher. Magnesy, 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 trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. O, co to jest? Pewnie tego Indianie nie robią, ponieważ Indianie nie mają laserów, żeby wycinać takie rzeczy, a to jest definitywnie wycinane laserem. Wszystko fake. Jak chcecie coś kupować, to tak jak powiedziałem wcześniej, tylko i wyłącznie u Indian trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Tylko i wyłącznie u Indian, którzy sprzedają takie wyroby własnoręcznie robione przy drogach. Dziękujemy, do widzenia. To tyle wizyty w sklepie.